No i ta rzecz ostatnia, jeśli można,
Największą naszą bolączką, ale to ta bolączka dotyczy chyba wszystkich samorządów. Jak rozmawiam z kolegami samorządowcami, czy tam w prasie, w mediach, mimo zapowiedzi rządu, mimo zapowiedzi różnych analityków, że kryzys już minął, że ta gospodarka dostała impuls, że nieruchomości zaczęły znowu trafiać na rynek obrotu, faktycznie tak nie jest. Od trzech lat gmina nie może sprzedać praktycznie żadnej działki, a co z tym związane są problemy właśnie budżetowe potem realizacji tego, co się planuje. Ten rok jest szczególnie istotny, ponieważ weszła nowa ustawa o finansach publicznych, która zakłada, że pieniądze ze sprzedaży majątków są tylko i wyłącznie przekazywane i mogą być zużyte do inwestycji. A my oprócz tej wielkiej inwestycji mamy jeszcze w tym roku zaplanowane co najmniej dwie, czyli modernizacja sali gimnastycznej w naszym zespole szkół ogólnokształcących, jak też dokończenie yy, ocieplenia, modernizacji budynku biblioteki wraz z wybudowaniem nowoczesnego placu zabaw. Mamy już na to przyznane środki unijne i od wojewody.
od wojewody, tak?
Szukamy teraz udziału własnego. No.